Hejka kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na vloga. Tak jak mogliście przed chwilą zauważyć, w poprzednich ujęciach jesteśmy w Ustroniu Morskim. Jest to jedna z naszych ulubionych miejscowości. Bardzo lubimy tu przyjeżdżać, ponieważ czujemy taki klimat nadmorski. Przyjechałyśmy dzisiaj tym razem do innego hotelu niż zwykle. W sensie kiedyś tutaj jeździłyśmy, ale później znalazłyśmy tamtą willę, do której jeździłyśmy 2 lata z rzędu i tym razem przyjechałyśmy tam, gdzie kiedyś. Jesteśmy tutaj na 5 dni, a bardziej na 5 nocy. Mama zrobiła mi właśnie taką niespodziankę z okazji właśnie dobrego świadectwa. Bardzo się cieszę. I co? Teraz idziemy właśnie na rybkę, bo już nie możemy się doczekać. Tutaj moim zdaniem, a bardziej naszym zdaniem, jest najlepsza rybka nad morzem, przynajmniej w tych miejscowościach, w których byłyśmy. Nie byłyśmy jeszcze w wielu miejscach, ale do tych miejsc, w których jeździmy, tutaj uważam, że jest najlepsza ryba, a bardziej dorsz. I co? Idziemy na rybkę. Jeszcze zanim to pokażę, a bardziej zrobię szybki room tour, bo pewnie jesteście ciekawi, ja jeszcze nigdy Wam na vlogu tutaj tego miejsca nie pokazywałam. Więc wchodzimy i tutaj mamy szafę wraz z stoliczkiem. Dalej mamy taką sofkę. Tutaj mamy kolejną szafeczkę i tutaj znajduje się łazienka. O, taka łazieneczka. Kibelek, tutaj wszystko ładnie, lustro oraz kabina prysznicowa. Trochę tutaj ciemne jest światło, ale musicie mi to wybaczyć, w łazienkach nie musi być idealne. A tutaj później już po wyjściu z łazienki, tutaj jest właśnie ta sofka, o której Wam przed chwilą wspominałam. Tutaj mamy już łóżeczko, jak widzicie już trochę rozłożyliśmy swoje bagaże, walizki i tutaj poduszki, więc troszkę się już rozgościłyśmy, więc już nie jest aż tak pięknie jak na początku było. I od rana są śniadania, na które się od rana wybierzemy. Kurde, ktoś do mnie dzwoni, dziadek, więc muszę odebrać.
I told myself that maybe he ain't worth it. Too bad I hate advice. 'Cause out of sight and out of mind is perfect. It's so hard to
Patrzcie, na korytarzu mamy takie lustra i przy okazji pokażę Wam moją stylizację, więc mam taką bluzkę hiszpankę z H&M-u, spódniczkę taką trapezową jeansową z Stradivariusa, torebka chyba jest z Mohito, a klapki właśnie z Dizzy od CCC. W sensie CCC, ale z firmy Dizzy. O, może tak. No i tutaj torbę na aparat i jest ona z chyba albo Saturna, albo MediaMarktu. Lecimy!
Your face in the crowd. I never thought that I would see you tonight. We lock eyes and you smile. Every single memory comes back to life. Your lips pressed against mine after a night out. We got drunk and ended up at your place. From the moment that I saw you, I knew that it was love, bet that you felt the same. Standing here, I need to let you know. What if I had never let you go? Standing here, I need to let you know that I need you to.
Właśnie idziemy teraz pierwszy raz w tym roku plażować, poopalać się, bo dzisiaj mamy dość ładną pogodę, w sumie podobną do wczorajszej, jest również 19 stopni i słonecznie. Wczoraj na plaży było tak przyjemnie, więc mam nadzieję, że dzisiejszy plażing będzie udany. Trochę się dzisiaj spaliłam, tak jak Wam wcześniej wspomniałam, byłyśmy dzisiaj na plaży, a bardziej przedtem na początku dnia mówiłam Wam, że idziemy na plażę, no i jak możecie sami zauważyć, trochę się tutaj spaliłam na policzkach. W ogóle mam spalony brzuch, nogi i tą część ciała, w sensie przednią. Jutro będę opalała tył. Dzisiaj się właśnie skupiłam na brzuchu, nogach i w ogóle i no udało mi się w sumie to. Jak kilka dni przeczekam, no to będzie już ładniejsza skóra, bardziej brązowa niż czerwona, bo teraz nie będę Wam pokazywała, bo to jest po prostu masakra. Coś podobnego do moich policzków to jest mniej więcej, więc trochę nie za fajnie. Jutro będę używała filtrów na twarz, to znaczy filtra 30, bo teraz używałam niższych filtrów, żeby się troszkę opalić, ale teraz będę używała troszkę wyższych, żeby już trochę nie przesadzać z tą opalenizną. Teraz będziemy sobie grały w karty.
Przed chwilą Wam pokazywałam gołąbki, które się właśnie całują na balustradzie balkonu. Balkonu? Tarasu chyba. Po prostu na barierce. I teraz się na nas patrzy jeden z gołąbków. Ach.
Nighttime is ours. 7 days a week, the darkest hours. In a magic field, we let it all out, we're well concealed. And every moment when I'm with you, it's a blessing. No more stressing. So if you want to, come and hold me. Yeah, I know you need some cure for all the pain. What can I do, do, do? I keep falling, falling, falling for you.
I kolejny dzień na plaży zaliczony. Tak, tak wyglądam. Odrobinkę jestem czerwona, ale później mam nadzieję, że skóra zrobi się brązowa i będę pięknie opalona jak czekoladka. Dzisiaj, jeśli chodzi o mój strój, to jest to top z H&M-u, spodnie z H&M-u. Chyba ten sweterek też jest z H&M-u, tylko go kupiłam wiele lat temu, bo na dziale dziecięcym. Oraz mam jeszcze takie klapeczki z Diversa. No i taki wakacyjny outfit. I teraz lecimy z mamusią na obiadek. Wczoraj jadłyśmy pizzę, a dzisiaj zjemy sobie znowu rybkę. Dziś odpuszczamy sobie plażowanie, bo jesteśmy całe spalone. Jak widzicie, już trochę moja twarz jest mniej czerwona, już trochę bardziej brązowa, ale natomiast dekolt tu i z tyłu moje plecy są dość czerwone, więc dzisiaj jak już to sobie po południu pójdziemy na plażę, żeby dzisiaj nie narażać się aż tak na słońce. Teraz idziemy sobie pospacerować. A dzisiaj moja stylizacja składa się z tego topiku, oczywiście z H&M-u i krótkich jeansowych spodenek z Bershki i jeszcze mam klapki z Adidasa i tak to wygląda. Tak jest gorąco, że muszę za chwilę się wykąpać w morzu. Tak, to będzie good idea.
A tutaj miejsce, w którym co roku robimy zawsze zdjęcia. Jak kiedyś byłam mała, to mama uchwyciła moją pozę z aparatem właśnie na tle tego muru i bardzo fajnie wyszło to na zdjęciach i teraz co roku właśnie sobie tutaj robimy na tym tle zdjęcia. Więc jeśli ktoś będzie w Ustroniu, to mur przy morzu jest taki. Patrzcie, tam jest morze. Nie wiem, może kojarzycie. O, mama. Taki chodnik wzdłuż morza. I w ogóle mam teraz okulary mamy, ponieważ no mam spalone poliki i chociaż trochę mogę sobie je ochronić. Niestety czoła i nosa nie. No ale trudno. Tak mnie piecze to czoło, nos już mniej, ale jeszcze dekolt mnie piecze, czuję. Po pierwszym dniu polecam się mocno spalić i później przez resztę dni wypoczynku chować przed słońcem to, co się przedtem spaliło. Mamo, pokaż swoją dzisiejszą stylizację. To jest właśnie ten outfit, który mama sobie ostatnio kupiła, który wam pokazywałam w jednym z ostatnich odcinków serii Odliczenie do wakacji. Proszę mamo, zaprezentuj się. Ładnie, ta bluzeczka i spodenki są z H&M-u, jakby co. A ja mam dzisiaj na sobie, w sensie teraz mam, nie wiem czy widać, strój kąpielowy taki w całości oraz te spodenki, które miałam dzisiaj na początku dnia.
Don't know what we have to do, but something's gotta change. You got issues that makes two of us, but something's gotta change. If we never ever met before, if I never opened up my door, yeah, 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 yeah. If we never ever got to start, if I never opened up my heart, yeah, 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 yeah. You're about to Me. Just like that, just like that. You're about to lose me. Forever's never gone so fast.
Teraz idziemy sobie na kolację. W ogóle już mamy godzinę za chwilę 20. O, za minutę. Już <laughs> dzwonią tutaj dzwony, że będzie ta godzina. Właśnie zazwyczaj o tej porze, jak jesteśmy na wakacjach, to sobie spacerujemy. Przy okazji, jak coś nam wpadnie w oko, to wtedy sobie coś jemy na kolację. A tak to właśnie o tej porze to zazwyczaj spacerujemy. Różnie. Raz brzegiem morza, albo jakoś w mieście, albo jakoś tak dalej sobie spacerujemy. Zależy, jak nam się chce. Właśnie teraz tutaj hałasują, więc nie wiem, czy będzie mnie słychać. Mam nadzieję, że tak. W ogóle dzisiaj zaczęła mi schodzić skóra z twarzy, no i możecie widzieć jakieś skórki, więc jak coś, to przepraszam.
I've never been the one who's worried. Always been the one who's keeping it cool. The kind of guy who chill while others hurry. I didn't know that I've been the fool. I've been telling lies about something real, but I know love is based on honesty. Kept thinking how real love should feel.
I mamy już dzisiaj dzień wyjazdu, to jest czwartek. Właśnie się pakujemy i no niedługo będziemy pakowały te wszystkie walizki i rzeczy, które miałyśmy ze sobą do samochodu. Jeszcze od razu sobie nie pojedziemy, bo jeszcze sobie pochodzimy. Zjemy najpierw obiad i dopiero później będziemy jechały w stronę Poznania. W ogóle mamy takie szczęście, bo dzisiaj już jest no zachmurzone. Na maksa ma być dzisiaj 20 stopni tylko, ale będzie na pewno trochę zimniej, bo nie ma w ogóle słońca i wieje wiatr, a przez cały nasz wyjazd mieliśmy przepiękną pogodę. Pierwsze dwa dni to było około 20 stopni i słońce i było naprawdę cieplutko. Przez te właśnie pierwsze dni się spaliłam, a później to już było gorzej, bo było po 28 stopni, wczoraj nawet 30, więc było bardzo gorąco, nie do wytrzymania i nie chodziliśmy na plażę od rana, tylko dopiero sobie po południu. Wtedy było no troszkę lepiej, bo było troszkę zimniej, słońce aż tak nie grzało i no było jako tako do wytrzymania, więc ogólnie wyjazd uważamy za udany. Pogoda nam dopisała, bo w ogóle nie padał deszcz. No ten dzisiejszy dzień ostatni to jest jedyny taki zachmurzony, a tak to pozostałe dni było słonecznie, więc jesteśmy bardzo zadowolone. Opalenizna jest. Trochę mam jeszcze czerwoną twarz, tutaj w niektórych miejscach mam też brązowe, ponieważ tutaj jeszcze skóra mi nie zeszła, <laughs> bo z reszty twarzy już mi to prawie zeszła.
No więc opalenizna się utrzymała. Bałam się, że jak mi zejdzie skóra, to nie będę miała opalenizny, ale jest, więc to najważniejsze. Ostatni rzut oka na morze przed wyjazdem, bo dopiero będziemy widziały morze za 3 tygodnie. Mam nadzieję, że w ogóle mnie słychać, bo bardzo wieje, bardzo. No. Oh my God. Czekajcie, jeszcze pójdziemy dalej, żebyście bardziej widzieli morze. Chodźcie. O! Proszę. Bardzo dzisiaj dużo fale i bardzo wieje, jest strasznie zimno, więc my już zmykamy, jedziemy do domu. W sensie będziemy zmierzały w stronę samochodu. No. Będziemy tutaj w Ustroniu Morskim drugi raz, ale dopiero później, tak pod koniec lipca, początek sierpnia. Do zobaczenia za, nie wiem, ponad miesiąc.